Zawieźli mnie do jakiejś szopy, zamknęli w tej szopie. I nie trzymam gorszych na siłę. Jak przyszłam do rodziców z tym, to powiedzieli, nie no Magda, nie wypuszczaj tego, bo no przypał.
Okej. Cześć, tu Kuba Adamiak, witam was bardzo serdecznie na kanale Szkło Must Go On. Subskrybujcie, dawajcie lajki w górę i dajcie znać oczywiście, kogo znowu mam zaprosić do tego wyjątkowego podcastu. A dzisiaj moim gościem jest, słuchajcie, dziewczyna, która porwała Piotra Rubika po to, żeby nagrać z nim kilka utworów, ba, może nawet pokoncertować i wszystkiego dowiem się już za moment, tylko i wyłącznie od niej. Magda Bereda! <laughs> Cześć Magda!
Cześć, Siemka.
Magda, zanim przejdziemy do Piotra Rubika, chciałbym cię poinformować, że oprócz naszej fajnej rozmowy będziemy również zbierać butelki, butelki szklane.
Ale co kłamiesz, jak ja już wiem, bo mi dałeś rękawiczki.
No ja wiem, ale muszę, wiesz, żeby wszystko było legitnie, żeby nikt nam nie powiedział, że coś tu ustawiamy. Nie, Magda, wywołałem temat Piotra Rubika nie bez powodu, ponieważ ty trochę z Piotrem Rubikiem romansujesz.
Ja?
<laughs> Muzycznie, tak, tak, tak.
Muzycznie jak najbardziej.
Jak to wygląda, słuchaj? To jest tak, że ty porwałaś go z lotniska, tak jak sobie żartowaliśmy off the record, czy wy się jakoś zgadaliście na Instagramie, telefonicznie?
Wiesz co, no i tak, i tak, ponieważ stwierdziliśmy, że stworzymy płytę, że wyszło to tak bardzo mm, niewinnie, bo z Arbuzowego Zachodu Słońca, który pisaliśmy wspólnie z trzech słów,
Wydech i wdech, tyś mnie pokochał nieprzytomnie.
powstał ten tekst. Okazało się, że jest to jakiś hit i ma miliony wyświetleń, ludzie tańczą do tego swój pierwszy taniec, więc coś wspaniałego. I teraz stwierdziliśmy, że to nie mógł być przypadek, że musimy stworzyć tę płytę. Stworzyliśmy i takim oto sposobem, no, chcąc czy nie chcąc, musieliśmy mieć ze sobą kontakt. Musieliśmy trochę czasu spędzić razem i było naprawdę, to był przecudowny czas, dlatego że mimo tych kilometrów, bo Piotr mieszka razem ze swoją rodziną w Miami, to udało nam się po prostu, <laughs> myślę, że to jest duży sukces, udało nam się to jakoś pogodzić i faktycznie stworzyliśmy płytę Arbuzowy Zachód Słońca.
Aha. A nie korciło cię, żeby polecieć do, do Miami, do Piotra i tam to nagrać?
E, oczywiście, że korciło. Nawet był taki pomysł, żeby nagrać klip do jednej piosenki w Miami i tak też zrobiliśmy, tylko trochę w inny sposób.
No. O!
O, pewnie pozdrowionka dostaliście.
Tak, pozdrowionko zostaliśmy wszyscy, tak?
<laughs> um, więc czekaj, o czym mówiłam, że o klipie, tak.
O klipie do Miami, no.
Klip... Y...
I tu na lewo sobie pójdziemy.
Dobra. Klip do, Maja- klip do piosenki w Miami miał być, powstał tak połowicznie, ponieważ Piotr nagrał się w Miami, a ja nagrałam się w naszych polskich górach. I wiesz, było zimno tak jak teraz.
Naprawdę?
I właśnie ten klip będzie też wychodził razem z premierą płyty. O, witamy!
Mamy pierwsze skup- mamy pierwsze skupisko małpek.
Więc lecimy i idziesz tam.
Ja idę tam.
To Magda, ja zadam...
O, tutaj jest.
Udało ci się? O, proszę bardzo!
A, bo patrz, bo to jest sklep. I wiesz, razem ze sklepem.
Jest sporo małpek i sporo szkła.
Najgorzej, że jest też porozbijany.
To tego rozbitego nie będziemy zbierać, żeby zachować walory bezpieczeństwa, ale Magda nie boi się włożyć ręki tam daleko. Czy coś jeszcze tam mamy, Magda?
Tak, jeszcze jest? Właśnie, o.
Słuchajcie, właśnie po to mamy rękawiczki, po to jesteśmy ubrani e, trochę po domowemu, można tak powiedzieć, ponieważ zbieramy, zbieramy po prostu e, szkło.
Tak.
E, Magda,
Jeszcze tam jest, patrz, sięgniemy.
myślisz, że, myślisz, że ci się uda?
A.
Może jakie to jest poświęcenie, słuchajcie.
No jak już coś robisz, to na sto procent, tak?
Bardzo, bardzo mnie to cieszy, Magda. E, to czekaj, to teraz ja będę musiał tam sięgnąć tamtą małpkę.
Zapraszam.
Patrzcie, jak tutaj dużo.
O.
O, dobrze, mamy jeszcze obok.
Wiesz, że pewnie na drugi dzień będzie dokładnie to samo.
Jak e, ty odbierasz Piotra?
Wiesz co, to tak naprawdę jest i doświadczony człowiek, i doświadczony artysta, więc na początku wiadomo, że gdzieś tam jest ten dystans, bo ta dość duża różnica wieku i wychowaliśmy się trochę w innych czasach, ale mimo tego w ogóle nie czuję tej bariery, że właśnie chyba najbardziej podziwiam w nim to, że potrafi się odnaleźć w jakby każdej sytuacji, potrafi każdego traktować równo.
Mhm.
Przynajmniej ja tak się czuję. I nawet nieraz usłyszałam od niego, że słuchaj, może popraw to czy to. I, i to było bardzo miłe, bo potrafił mi to powiedzieć tak po prostu po cichu, tylko do mnie, a nie przy wszystkich.
Mhm.
Więc uważam, że to jest naprawdę coś pięknego i bardzo, bardzo też jakby gdzieś tam podziwiam go za to i szanuję.
Okej. Płyta e, już jest, już jest dostępna na streamingach, można ją kupić. E, czy będą koncerty w związku z tym? Czy będzie trasa koncertowa, wielka trasa koncertowa e, Magda Bereda i Piotr Rubik?
No kto wie tak naprawdę, zobaczymy. Na razie wydaliśmy płytę, jest bardzo świeże yy, wszystko, więc tak naprawdę wszystko zależy od ludzi, którzy będą słuchać tego.
Aha. Ty zdradziłaś w międzyczasie off the record, że Piotr Rubik śpiewa na tej płycie też. Słuchajcie, Magda Bereda zmusiła Piotra Rubika do e, śpiewania, no.
Ja nic nie powiedziałam, a Kuba już wymyśla po prostu pierwsze artykuły, pierwsze nagłówki.
<laughs>
To się jakoś tak samoistnie potoczyło, bo tak jak pisaliśmy właśnie Arbuzowy Zachód Słońca i była taka zasada, że jak zapraszam artystę do napisania piosenki z trzech słów, to, no to on zazwyczaj też śpiewa.
Mhm.
No i tutaj Piotr też zaśpiewał, nie było żadnego problemu i uważam, że naprawdę bardzo dobrze brzmi w tych numerach, więc, ale to zresztą sami musicie posłuchać.
Mhm. <laughs> Koniecznie, koniecznie posłuchajcie. Czy płyta z Piotrem mm, to jest dla ciebie jakieś spełnienie marzeń?
A wiesz co, ja nawet szczerze mówiąc nigdy nie marzyłam o tym, żeby wydawać płytę z <laughs> Piotrem Rubikiem. To się trochę nie, to jest jakieś takie kosmiczne rzeczy są dla, tak.
W sensie jako mała Magda Bereda nie było czegoś takiego, że Piotr Rubik, Piotr Rubik, Piotr Rubik, Piotr Rubik, tak? To...
Kosmiczne rzeczy to po prostu były dla mnie.
Okej.
I jak sobie pomyślałam, że tak sobie zdałam sprawę wydając tę, tę płytę, że kurczę, Magda, wydajesz płytę z Piotrem Rubikiem, który jest szanowanym artystą i, i jest po prostu artystą, który tworzy piękne rzeczy, a ty możesz stworzyć też coś z nim i możesz w ogóle się zainspirować, możesz doświadczyć też wielu rzeczy i nauczyć się od niego też, bo, bo jednak uważam, że jest naprawdę doświadczonym człowiekiem i tak prywatnie i też muzycznie, zawodowo, więc no myślę, że spotkało mnie coś naprawdę bardzo ładnego.
Aha. Mhm. Magda, no masz swój content, zresztą bardzo fajny, z trzema słowami. Co ty na to, jakbyś... Jak ja bym ci rzucił trzy słowa?
No dawaj, no już niech będzie.
<laughs> Zrobiłabyś taki utwór?
No myślę, że tak, wiesz, to na tym to polega, że dostaję trzy słowa i po prostu ma się dziać.
Tworzymy piosenkę z waszych trzech słów.
Ty jeszcze nie wiesz, na co ty się piszesz. Egzamin, master, kalendarz.
Rapową zwrotkę i śpiewany refren.
Próbowałem śpiewać, ale myślę, że to jest jednak twoja działka.
Dobra, to uwaga. Segregacja, e, szkło
Mhm.
i butelka.
Dobra, to ja, ja muszę wziąć jakiś telefon, żeby coś pozapisywać.
Dobra, weź sobie telefon. E, Magda, słuchajcie, teraz będzie tworzyć piosenkę, a ja pozbieram tutaj dosyć sporo, e, dosyć sporo małpek.
Ja nic nie obiecuję.
E, także ty sobie twórz na spokojnie, a ja tu teraz pozbieram.
Dobra.
Dobra, słuchajcie, mamy napisany utwór, e, w sensie Magda go napisała, to nie to, że ja napisałem. E, ja będę klaskał, w sensie wybijał rytm, a ty zaczniesz śpiewać, dobra?
Mhm. Mhm. Dobrze.
I...
Posegregowałam swoje chwile i nie trzymam gorszych na siłę. Nie rozwijam siebie już o ściany, tak jak szkło posklejam się.
Tej butelki tu nie rzucaj, panie. Gdy wrzucisz to do zielonego, nic ci się nie stanie. Tej butelki tu nie rzucaj, panie. Gdy wrzucisz ją do zielonego, nic ci się nie stanie.
Brawo! Magda Bereda! <laughs> No pięknie, kochana. Magda, temat Piotra Rubika już kończymy, bo skończyliśmy go challenge'em. Zatem muszę zadać ci pytanie. Despacito, YouTube, ponad pięć milionów, prosto, Adaś, idziemy. pięć milionów, Despacito, twoja wersja ponad siedem lat temu.
No kiedy to było?
Kiedy to było? Słuchaj, e, ty postanowiłaś od tak sobie napisać utwór, w sensie e, polski tekst? Czy jak to wyglądało? Czy ktoś cię do, do tego namówił?
Nie no właśnie, wiesz co, to było tak, że to wszystko się jakoś tak rozwijało. To była jakaś taka moja zabawa tą muzyką.
Mhm.
I po prostu przyszedł taki moment, że były jakieś różne przeróbki właśnie piosenek na YouTubie i postanowiłam też napisać coś swojego. I jak przyszłam do rodziców z tym, to powiedzieli, nie no Magda, nie wypuszczaj tego, bo no przypał.
Okej. Okej.
Po prostu cię zhejtują. I faktycznie mój brat w sumie najbardziej uwierzył w to. No jakoś tak się wydarzyło, że to finalnie wrzuciłam. No i poszło.
Bo twoje początki na YouTube to nie jest Despacito. To jest, czekaj, próbuję sobie przypomnieć.
No ja przede wszystkim pisałam swoje piosenki od początku.
Tak, tak, ale cover, który wrzuciłaś podobno i od tego się wszystko zaczęło, to była Kelly Clarkson, bo ty chciałaś pokazać to tylko rodzinie.
Tak. No tak, tylko po prostu ja to nagrywałam dla siebie. Chciałam pojechać do studia, zobaczyć jak to jest, jak to jest się nagrać, jak to jest posłuchać swojego głosu nagra- nagranego przez profesjonalny mikrofon.
Aha. Okej.
Finalnie się <laughs> okazało, że to nie było tak profesjonalnie, bo mój kuzyn przyjechał po mnie chyba po lekcji śpiewu, jak byłam, i zawiózł do jakiegoś swojego znajomego, który trochę chyba rapował, jakoś tak, już nie pamiętam dokładnie. I <laughs> zawieźli mnie do jakiejś szopy, zamknęli w tej szopie, tam był jakiś mikrofon, nagraliśmy to, miałam tylko chyba jedną szansę nagrania.
Mhm.
No i nagrałam i potem po prostu, wiesz, wrzuciliśmy taki filmik ze zdjęciem, nic nadzwyczajnego, po prostu żeby było, żeby mogła sobie posłuchać, tak dla mnie, dla bliskich.
Okej. E, a powiedz mi, ile prawdy jest w tym, czekaj, bo nasz operator zabłądził, widać, że nie, za, widać, że nie spoglądał w kadr, że my stoimy. Ile prawdy jest w tym, że byłaś za stara, dlatego, że w związku z tym nie przyjęli cię do szkoły muzycznej?
No a jak to ile? No co ma prawda?
<laughs> Ile ty miałeś lat? czternaście wtedy? I oni powiedzieli ci, że co, że ty nie...
No, że na piano to jest też trochę za późno, że po prostu jestem za stara, no.
A wiecie, co Magda zrobiła? Magda sobie, w sensie rodzice Magdy kupili jej keyboard i Magda z tutoriali na tym, na YouTube nauczyła się grać.
No tak.
Kobieta orkiestra.
Tak było.
Kobieta orkiestra, proszę państwa. Coś niesamowitego. <laughs> e, długo się uczyłaś grać?
Proszę bardzo. Ciężko powiedzieć, czy długo, czy krótko, dlatego że ja po prostu po szkole przychodziłam i moim pierwszym priorytetem, pierwszym priorytetem, po prostu priorytetem <laughs> było to, żeby pójść do pianina i grać.
No.
I po prostu naciskałam tak mocno w te klawisze, bo tak bardzo chciałam się nauczyć.
Mhm.
I wiesz, szukałam sobie w internecie, jaki to akord, jak zagrać taki, jak taki, jak zagrać jakąś piosenkę. I na początku wyglądało i brzmiało to tragicznie, ale finalnie myślę, że całkiem dobrze mi poszło.
Słuchaj, no poszło ci bardzo dobrze, bo jesteś e, w tak niesamowitym miejscu e, w swojej karierze, że większość ludzi by ci, e, by myślę, że spokojnie ci zazdrości. W związku z tym też muszę zadać ci to pytanie, co to byś teraz ludziom powiedziała, którzy chcą e, zacząć swoją karierę w internecie, wokalistki, e, wokalisty.
Dziękuję. Mhm.
Co należy robić? Bo to, że sukces Magdy Beredy jest taki, że mm, Magda jest cały czas sobą, że Magda nikogo nie udaje, to jest pierwsza rzecz. Ale jakbyś miała tak trzy cztery rzeczy wymienić. A ja idę po małpkę. <laughs>
Dobrze. Kurczę. Bo to są takie już rzeczy, o których się ciągle mówi, typu bądź sobą. Takie już po prostu prze, przewertowane, że już nie ma sensu o tym mówić, ale myślę, że taką jedną rzeczą to jest to, że kiedy jesteśmy dosyć młodzi, to bardzo dużo nam się chce robić rzeczy i jesteśmy jakoś tak mm, przystosowani, że możemy siedzieć po nocach, że możemy wstawać rano i jakoś będziemy funkcjonować.
Mhm. Okej. Aha.
I fajnie jest to wykorzystać nie na głupoty, tylko właśnie na jakieś swoje pasje, czy na jakiś taki rozwój, na tworzenie tego, co chcemy robić.
Na tworzenie, nie? Okej.
Nie każdy chce tworzyć muzykę, ale jak, nie wiem, ktoś uwielbia malować, ktoś uwielbia jakąś gimnastykę, no to właśnie wydaje mi się, że kiedy jesteśmy młodsi, to mamy więcej czasu, że ta doba jednak trwa więcej.
Mhm. Jak to się wydarzyło, że masz tyle na głowie, masz tyle followersów, taki duży fanbase, twoje social media są tak rozbudowane, a tobie nie uderzyła sodówka? Zadał ci ktoś kiedyś takie pytanie? A, nawet Wojewódzki ci nie, nie zadał takiego pytania.
Nie, na pewno, na pewno. Ale w ogóle to miłe, tak, że tak uważasz. Ja też tak uważam.
No.
<laughs> Uważam, że jestem dalej tą samą Magdą i oprócz tego, że moje życie wygląda na pewno inaczej niż życie większości ludzi, to, to po prostu, nie wiem, jakoś tak czuję, że jestem za to wdzięczna i mimo, że Jest też dużo wyrzeczeń.
Mhm.
To ja wiem, że sama chciałam, żeby to tak wyglądało i chcę jeszcze, chcę jeszcze więcej, chcę, nie wiem, czuję jakąś taką w tym misję, że, że jestem po to, żeby dawać ludziom jakąś taką radość, takie, kiedy przychodzą na koncert, żeby mogli poczuć się trochę jak w jakimś takim domu, o którym zawsze marzyli, takim prawdziwym domu, żeby dać im taki spokój, żeby wyszli z tego koncertu jacyś tacy pełni wiary i nadziei.
Aha. Okej. Mhm. Mhm. Okej.
Czuję taką misję i po prostu może to sprawia, że gdzieś tam jestem sobą i, i nie chcę zbaczać z tej drogi, że czuję, że to po prostu jest dobre.
Mówiłaś o wyrzeczeniach. Eee, czego musiałaś sobie odmawiać, żeby być w tym miejscu, w którym jesteś teraz? Ja wiem, że to są ciężkie tematy, ale nikt nie powiedział, że to będzie prosta rozmowa, Magda, więc...
Myślę, że nikt w ogóle nie powiedział, że będzie lekko.
<laughs> Dokładnie.
Yy.
Chyba możemy iść, bo pan nas puszcza, dziękujemy.
Mm. Myślę, że wyrzeczenia <laughs> to znajomi.
No.
Jakbym miała wyliczyć, ilu mam znajomych, to jest ich bardzo niewielu. Mm. Jeśli chodzi o przyjaciół, to po prostu na, pa- na palcach jednej ręki.
Mhm.
Yy, no i też takich, wiesz, myślę, że to jest dosyć ważne, yy, a ja te, trochę tego nie zaznałam, typu jakieś imprezy ze znajomymi, yy, wychodzenie z domu yy, i, i obcowanie właśnie z rówieśnikami, yy, trochę, nie wiem, wyjeżdżanie samemu gdzieś z, ze swoimi znajomymi, tak.
Okej. Góry itp. Itd. Okej.
Ja zawsze gdzieś tam, z, <laughs> już jest takie ciężkie,
Tak. To już jest ten czas, że trzeba robić, wiesz.
ja zawsze gdzieś tam z, tak bezpiecznie z rodzicami, z moim bratem, z moim kuzynem i, i przez to czuję, że jestem z nimi bardzo związana i to jest super, ale z drugiej strony też y, czuję, że trochę ominęło mnie to, żeby być bardziej może taka otwarta do świata.
Mhm. Okej. No właśnie, bo ja gdzieś przeczytałem, że ty nie jesteś ufna do, do, do ludzi, w ogóle do nowych ludzi. Więc być...
Nie, raczej nie.
Nie?
Raczej nie jestem ufna.
Nie, no ja, ja gdzieś przeczytałem, że jesteś bardzo nieufna i boisz się tego, że komuś się zaufasz tak w stu procentach, on cię zawiedzie.
Tak, ale też z drugiej strony yy,
Czy to nie jest spowodowane tym, że, że masz mało znajomych itp. Itd., że to, że jesteś nie, nieufna?
nie wiesz, znajomi to nie potrzebujesz ich obdarowywać nie wiadomo jakim zaufaniem, yy, ale chodzi o takie bardziej bliskie osoby.
Mhm. I tutaj sobie możemy skrócić. Okej.
I wydaje mi się, że to zaufanie to nie ma co się gniewać potem na, na kogoś, że ktoś się zawiódł, tylko bardziej jak obdarowujesz kogoś takim zaufaniem, to mm, ta presja, <laughs> że, że coś może pójść nie tak, jest bardziej po twojej stronie.
Mhm. Aha.
To ty decydujesz, że zaufałeś.
Okej.
Więc już trochę to mam takie obczajone w mojej głowie, <laughs> że, że to zaufanie leży po mojej stronie.
<laughs>
To ja decyduję, kogo, komu chcę zaufać i kogo wpuszczam, a jeśli coś pójdzie nie tak, to, to bardziej może z-, jestem zawiedziona na sobie, że aż tak obdarowywałam kogoś tym zaufaniem, a z drugiej strony nie ma czegoś takiego, że jest coś jedno, zero-jedynkowe.
I kogo wpuszczasz do swojego życia? Okej.
Więc może tak kminić i kminić. Ja jestem po prostu, <laughs> nie wiem, kminiaczem życia.
<laughs> Kminiacz życia, ale to ładne. Magda, to jeszcze na koniec rozmowy zadam ci pytanie taniec z gwiazdami.
Mhm.
To było, przypomnij mi, pięć? Sześć lat temu?
Tak. O kurczę, <laughs> czyli aż, aż tak bardzo jestem stara.
Dobrze liczę, czy nie?
No masz, ja myślę, że masz rację.
Nie, no ja nie mówię, że jesteś stara, ty jesteś ciągle młoda dziewczyno.
Dziękuję.
To tylko świat szaleje.
Myślę, że masz rację, że pięć, pięć lat.
Mhm. Jak ty to wspominasz? W sensie, e, wiesz, to jest udział w e, gigantycznym show. E, to nie jest, wiesz, postawienie kamery, e, czy nawet dwóch kamer e, i śpiewanie, czy mówienie, tylko tak naprawdę przez tą chwilę oczy, można powiedzieć spokojnie, całej Polski są zwrócone na ciebie.
Tak i akurat w, w tym momencie swojego życia uważam, że okej, emocjonalnie byłam bardzo dojrzała, ale gdzieś tam na to wszystko byłam za młoda.
Aha. Okej.
Tak uważam, że bardzo się tym wszystkim przejmowałam, opinią ludzi. To stało się moim takim drugim domem, mm, jakimś takim światem zamkniętym i nie potrafiłam tego odciąć, że to tylko zabawa.
Mhm. Okej. A dostawałaś takie wiadomości od ludzi wspierające bardziej? Czy na przykład były...
Tak, właśnie tak. W internecie bardzo wspierające.
Mhm.
Zresztą do tej pory ludzie czasami potrafią do mnie podejść, że trzymali za mnie kciuki i wysyłali es em esy.
Wysyłali es em esy.
Tak, więc to jest tak miłe, dlatego to nie jest tak, że gdzieś tam y, żałuję tego, tylko bardziej kolejna przygoda, no wiesz.
Okej. Aha. Okej, rozumiem. E, jak ty sobie radzisz z hejtem, Magda? Bo ty kiedyś gdzieś przeczytałem, że, e, że ty masz taki stosunek na zasadzie, okej. W sensie, że nie bierzesz sobie takiego hejtu, hejtu e, też e, e, do siebie bardzo. Czy ty się musiałaś tego nauczyć?
Mm. Myślę, że przez to, że tak wcześnie zaczynałam, trochę też nie mając świadomości, że poddaję się takiej ocenie, mm, to teraz jestem jakoś tak Już mam swoją barierę ochronną zbudowaną i, i jest dobrze.
Mhm. Okej.
Już jakoś nie kminię nad tym, że, że komuś się coś nie podoba, że, że piszą jakieś ludzie komentarze, które są nie z tej ziemi. Po prostu, no brzydko mówiąc, zlewam to, no.
Mhm.
<laughs> Robię swoje, no.
Okej. <laughs>
To ode mnie zależy moje życie, a nie od tego kogoś, kto napisał głupi komentarz.
Właśnie, a, a propos hejterów i a propos tych głupich komentarzy, czy ty miałaś w szkole też tak, jak e, wrzucałaś piosenki na YouTube'a i tak dalej i tak dalej, że ci rówieśnicy cię wspierali bardziej? Czy to była akcja na zasadzie, e, no dobra, wrzucaj sobie te, te filmy,
Różnie bardzo. Bardzo różnie, naprawdę. Czasami czułam gdzieś w powietrzu, że, że, że jest napięta atmosfera, a czasami, wiesz, ludzie mówili, że ale fajnie, albo usłyszałam od kogoś, że kurczę, ty masz tak fajnie, bo ty wiesz, co chcesz robić, ty jesteś taka zdecydowana, masz swoją pasję, a ja nie wiem, co chcę robić.
że jest napięta atmosfera? <laughs>
I to było takie z jednej strony przykre, że, że faktycznie jesteśmy w takim wieku, że trzeba podejmować tak ważne decyzje, które mogą no, odbić się na przyszłym życiu i takim dorosłym, a, a ja już wiem, po prostu wiem, co chcę robić.
Okej. I do tego dążysz i chcesz, żeby, jak to kiedyś powiedział e, jeden z premierów, to trwa i trwa mać.
Tak.
<laughs> Cytując klasyka.
<laughs>
E, Panie i panowie, doszliśmy do naszego punktu startu. E, Bardzo fajna, zimno, za chwilę idziemy napić się herbaty.
Zimno!
Myślę, że możemy zważyć tutaj, ile kilogramów udało nam się zebrać. Zanim to zrobimy, Magda Bereda podnosi worek.
No, oby za dwadzieścia.
O, tylko uważaj, bo tu są też psie śniegi tak zwane.
O, ciężko, ale to dobrze.
Ciężko. Ciężko, bardzo dobrze.
To dobrze.
<laughs> Dobrze, to poprosimy o wagę.
Jak obstawiacie?
Tak, jak obstawiamy, Magda?
No jakieś szesnaście? Tak? Nie wiem.
Może być czternaście piętnaście. No. Uwaga, czas na oficjalne wyniki.
Trzy. Wyniki. Trzeba jakoś włączyć to.
Tak. Czas na oficjalne wyniki.
Czekaj, czekaj.
Jest zero zero, potwierdzasz?
Tak, potwierdzam.
Żeby nie było, jest zero zero. I teraz robimy tak i podnosimy.
Ile?
jedenaście pięćdziesiąt dwa.
A, mogło być więcej, ale też nie żałuję, mimo że jest mi zimno, jestem na maksa z maźluchem i się zgodziłam na to, bo uważam, że to jest super akcja.
<laughs> Panie i panowie, Magda Bereda, drugie miejsce jak na razie w naszej klasyfikacji. Kinga Sawczuk nie daje za wygraną, trzynaście kilogramów, jedenaście i pół, jedenaście i pół kilograma Magda.
Dobrze, trzymam kciuki za kolejną osobę.
Magda, właśnie, bo może ty byś kogoś chciała nominować.
Kogo ja mogę nominować?
I postaramy się go ściągnąć wtedy do naszego programu.
Hmm.
Jak mi powiesz Piotr Rubik, ja do Miami nie lecę.
<laughs> Dobra, Piotr Rubik.
<laughs> Piotrze, w takim razie e, lecimy do Miami, e, żeby się spotkać z Piotrem Rubikiem, żeby e, posprzątać Miami e, i żeby posprzątać butelki e, również i w Stanach Zjednoczonych.
Ale zobacz, jak ci fajnie zrobiłam, przynajmniej będzie ciepło.
Przynajmniej będzie ciepło. Gorzej jak trafimy na wersję z huraganem <laughs> w Miami.
Oj tam.
Panie i panowie, Magda Bereda. Magda, bardzo ci serdecznie dziękuję. Posprzątaliśmy pięknie okolice.
Dziękuję bardzo.
Wydawajcie znać w komentarzach, gdzie jeszcze można posprzątać, kogo mamy zaprosić. Już wiemy, że Magda nominuje Piotra Rubika. Do zobaczenia.